Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Bionic Commando. E, moi drodzy, w poprzednim odcinku, jak e, sami widzieliście pod koniec, mieliśmy tutaj takiego dużego węża, który nagle nam wyskoczył. No i właśnie teraz postanowiłem, że nagram z tego momentu i wam to jeszcze raz pokażę, żeby było wszystko tutaj na wizji w tym odcinku. Zobaczcie, wchodzimy na parking, nagle ziemia się trzęsie i patrzcie na to, co się teraz stanie. Masakra.
Bigger they are.
Teraz, moi drodzy, jak to coś pokonać?
Oh, is that a long health bar, or are you just happy to see me?
Spencer, there's no way out. You just have to fight it.
Wow.
My pleasure.
Zaraz się wszystkiego dowiemy. Gdzie on jest w ogóle? Wow. Już go widzę. Ty, patrzcie, traci życie. Wow. Wow, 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 co się robi dziwnego? On coś tu pali. Oho, ho. Kółeczko mi zrobił, żebym nie mógł uciec. Coś tu spadło. O, super, granatnik mamy. Czyli na pewno jego będziemy mogli, musieli rozwalić w ten sposób. Gdzie on jest? Teraz gdzieś wyskoczy. Wow. Wow, tutaj widzę, widzę. Traci życie, nie? Schował się dziad. Wow! Masakra. Znowu coś spadło. Lol. Zaraz zdechnę. Oj, moi drodzy, coś czuję, że to będzie ciężki przeciwnik. Gdzie on jest? Może rozwalmy go. Znowu się dziad schował. A już wiem, co kmini. Zróbmy jakieś uniki, żebyśmy nie oberwali od niego. No znowu? No nie, jeszcze jeden raz? On się na nas wściekł. Wow, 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 wow. Tego, moi drodzy, nie było. O co chodzi? Ty, zobaczcie, mogę się do oka jego przyczepić. Wow! Aha, wiem, o co chodzi. I teraz mamy tak rozwalić go w ten sposób. Mamy tą umiejętność, że jak spadamy z góry, to możemy takim impetem właśnie na niego wskoczyć. Wtedy po prostu nie będziemy tak swobodnie opadać, tylko po prostu z impetem w jego oko uderzymy. Tutaj mam następny zapas granatów.
Co on kmini? Wow! Sorry, że tak to przeżywam. Ale no masakra jest. Ale teraz chyba nie trafiłem. Uwaga, oberwał dziad. Cały czas traci życie. Tu go widziałem. Pod ziemią. Tutaj chyba też go mogę nawalać. Tak, obrywa. Wow. No nie mogę go rozwalić, nie rozwalę go. Ej, ja zaraz spłonę, no. Dobrze, dostawa granatów mi tutaj... A nie, to nie jest granat. On zaraz zginie, zobaczcie. A, chyba ma e, określoną, e, określony limit życia, z tego co zauważyłem. No nawalam go, nawalam. Wow, opada. Dobrze, znowu się tego oka przyczepmy. I znowu to samo, wyrzucę nas w górę. No i teraz uderzmy w niego, z niego impetem. Zginął? Nie, jeszcze jest. Jeszcze dziad żyje. Zobaczcie, co... rozwala się. Chyba. Chyba tak. Jest, świetnie. O, w czapę. Bym oberwał jego strzępami. Świetnie, misja wykonana. Nie było tak ciężko, moi drodzy.
What the hell was that thing?
Możliwe, że taki krótki odcineczek nagramy z tym tylko.
Dig their tunnels.
E, weźmy. Wow, ile mam naboi? sześćset aż? Zawsze było chyba czterysta. Dobrze, przejdźmy jeszcze na drugą stronę. Żeby się tam gra zapisała. Dobrze, żegnaj. Dobrze, moi drodzy, wam bardzo dziękuję za uwagę. Krótki odcineczek, bo krótki, ale dzisiaj chciałem pokonać tylko tego węża, więc ja wam bardzo jeszcze raz dziękuję za uwagę. Zapraszam także do subskrypcji kanału, lajkowania oraz komentowania. No i zapraszam już jutro na kolejny odcinek z tej gry. Trzymajcie się, cześć!